Cześć, dzień dobry, witam wszystkich na kanale Falovelove. Dzisiejszy odcinek będzie specjalny, odpowiem w nim na Wasze pytania i dodatkowo z racji tego, że obchodzę dwulecie swojej włosowej działalności, na końcu pojawi się dla Was mała niespodzianka w postaci konkursu. Dzisiejszy odcinek jest dla mnie szczególny, ponieważ mija dwulecie mojej działalności, podczas której staram się przekazywać moją włosową, falowaną wiedzę. Z tego też względu postanowiłam zrobić taki odcinek specjalny, w którym odpowiem na zadane przez Was pytania, a dodatkowo, żeby Wam podziękować, że jesteście ze mną, zorganizowałam także mały konkurs, ale to będzie gdzieś tam na końcu filmiku. No to teraz przechodzimy do pytań. Pierwsze pytanie. Czy myślałaś nad ścięciem włosów, zmianą fryzury na krótszą, czy póki co zostajesz przy długich włosach? No póki co zostaję przy długich włosach. Nigdy nie miałam długich włosów, naprawdę dopiero no niedawno, jakieś tam 2-3 lata temu zapuściłam do takiej długości, jaką mam teraz i chcę się nią po prostu nacieszyć. No już nie jestem młoda, a wiem, że po prostu im człowiek starszy, tym niestety gorzej, trudniej jakby zapuścić te włosy od nowa. Już głowa, mieszki włosowe, skóra nie jest ta sama. Cykl jakby życia też tego włosa jest krótszy, a skoro cykl jest krótszy, no to też nie urośnie taki długi, więc póki co będę miała długie, aczkolwiek nie wykluczam, że może za rok, może za dwa zetnę gdzieś tak dotąd. Wtedy też wiem, że mam lepszy skręt, lepszą objętość, no ale mówię, póki co po prostu chcę się nacieszyć tym, co mam, bo nie wiadomo, czy jeszcze kiedykolwiek będę miała takie długaśne kłaki. Co zrobić, by włosy stylizowane żelem były miękkie? No tutaj możemy działać przed nałożeniem żelu, czyli nałożyć odżywkę bez spłukiwania jakąś emolientową. Możemy jakiś krem nałożyć taki w miarę tłusty typu Boots. Dodatkowo do żelu możemy też dodać krople na przykład oleju, żeby żel był miękki i nie zostawiał takich twardych sucharków. Tutaj Wam podlinkuję w ogóle właśnie jak tuningować stylizatory, więc może Wam się to przyda. I druga też sprawa, że po prostu jeżeli żele uważasz, że Ci nie służą, że ogólnie, nie wiem, może komuś innemu też nie służą, że macie twarde sucharki, to może po prostu przerzućcie się na jakieś pianki, na kremy, albo jeżeli nie pasują Wam żele z PVP, to może po prostu też wybierajcie jakieś takie lżejsze, typu na przykład Money Choice, które nie mają za dużo tych takich utrwalaczy w postaci polimerów PVP i tym podobnych. Dodatkowo, jeżeli na przykład sucharki są właśnie takie twarde, szorstkie, to już jakby na tym ostatnim etapie możecie odgniatać te sucharki olejkiem albo olejem. On też potrafi jakby rozbić takie twarde rzeczy. No, próbujcie. Jak utrzymać skręt fal? Ja po pierwsze stawiam na mocne żele, takie z PVP typu właśnie Syoss Men Power Hold, taft złoty, taft czerwony. Do tego możecie łączyć różne żele ze sobą w metodzie na przykład trzech żeli. Sobie wygooglujcie metoda trzech żeli. Możecie też tuningować właśnie żele, które są dla Was za słabe cukrem na przykład, bo on bardzo mocno utrwala. Wiem, że właśnie jak robiłam wyzwanie ostatnio na Instagramie, to sporo osób właśnie chwaliło utrwalenie po cukrze. Dodatkowo bym tutaj powiedziała, że no warto się przyjrzeć zabezpieczaniu fal na noc, żeby ten skręt się dłużej trzymał. No a jeżeli się nie trzyma, no to po prostu reanimujcie ten skręt. No i tyle w sumie. Co poradzić na puszenie podczas reanimacji? Myślę, że taką podstawą będzie po prostu reanimowanie przy pomocy czegoś emolientowego, czy to nałożonego na wilgotne włosy, bądź może dodanego do atomizera razem z wodą wymieszanego i potem właśnie spryskane włosy. I też ostatnio na Instagramie dostałam radę od pewnej dziewczyny, która po prostu zawsze jej się puszą włosy po takim psikaniu, po takiej standardowej reanimacji, więc ona moczy ręce pod wodą i nakłada wodę na włosy w taki sposób jakby metoda praying hands i potem przeczesuje je też palcami. I wtedy mówi, że podczas reanimacji nie ma puchu, bądź po prostu jest on ograniczony, dlatego no jakoś bym w ten deseń kombinowała. Być może, żeby to właśnie nie były taka rosa, tylko delikatnie nałożyć tę wodę na włosy. I takim chyba najbardziej pracochłonnym sposobem, aczkolwiek myślę, że on jest ok, jeżeli chodzi o puszenie podczas reanimacji, to po prostu zmoczyć całe włosy tak, aż żeby ociekały wodą i wtedy na nowo odgniatać, bądź nawet na nowo po prostu stylizować, a wtedy po prostu jakby nie myjemy głowy, ale na nowo nakładamy wszystkie stylizatory. No musicie eksperymentować, bo niestety każde włosy są inne. Jak to jest, że stylizatory proteinowe i humektantowe działają na łuskę włosa przez warstwę emolientową w postaci na przykład drugiego O albo odżywki bez spłukiwania? No myślę, że odpowiedź jest prosta, dlatego że odżywka bez spłukiwania, drugie O czy cokolwiek emolientowego no nie tworzy szczelnej warstwy na włosach. I na włosach też często te produkty się mieszają między sobą i naprawdę ciężko jest stworzyć taką stuprocentowo szczelną jakby powłokę na włosie. I na przykład takie rzeczy typu BS, jakieś emolientowe, rzeczywiście niwelują puch, jednak rzadko kiedy eliminują go w 100%, tak? No po prostu dlatego, że to są też mieszaniny, tak? No często kosmetyki w składzie mają wodę na samym początku i cała reszta jest gdzieś tam wymiksowana w to wszystko, więc tam są jakby różne fazy pomieszane i emolientowa, i jakaś tam wodna, i to wszystko jest na tym włosie i potem jak nałożysz na to jeszcze właśnie stylizator proteinowy albo humektantowy, to on mimo wszystko gdzieś tam dochodzi do tego włosa. Okej, teraz następne pytanie, jakim jest, czy olejowanie jest dla każdego, czy świadoma pielęgnacja może się bez niego obyć? Myślę, że odpowiedziałam na to pytanie w filmiku o olejowaniu. Generalnie oczywiście świadoma pielęgnacja może się obyć bez olejowania. Jest ono bardzo ważne, jednak nie każdemu służy i trzeba słuchać własnych włosów. Powiedziałabym wręcz, że jeżeli na przykład olejowanie Ci nie służy, a dalej je robisz, to to wtedy już nie jest świadoma pielęgnacja, bo nie słuchasz swoich włosów. Pytanko kolejne. Czy są jakieś naturalne stylizatory? W sensie możesz sobie samemu zrobić stylizator, na przykład no, glutka lnianego, możesz też zrobić glutka owsianego. Dodatkowo są też takie w miarę naturalne stylizatory kupne, na przykład EcoSlay Orange Marmalade, jest przecież żel Kinky Curly, więc no myślę, że jest w czym wybierać. Zależy tylko, czy chce Ci się to robić samemu, czy po prostu chcesz gotowy produkt. Mówi się, że proteiny podbijają skręt, ale czy jakieś włosy mogą pod ich wpływem się rozprostowywać? Oczywiście, no proteina to jednak też ona się przyczepia do włosa, jakby dociąża go, też swoje waży i bardzo podatne włosy na rozprostowanie, jakieś takie cienkie, rzadkie, mogą oczywiście się rozprostowywać pod wpływem protein. Takie chyba najbardziej znane z takiego nadbudowywania się może być na przykład keratyna, ona działa wygładzająco. Też jakieś takie większe proteiny typu białka, jakieś jaja. One są również duże, ciężkie i rzeczywiście mogą wygładzić łuskę włosa, mogą spowodować, że będzie ona cięższa i ten skręt zamiast bycia podbitym będzie zabitym. W sensie, no oczywiście będzie ten skręt obniżony, wygładzony. Co polecisz z proteinami jedwabiu oprócz odżywki Anwen Magnolia? A Anwen Magnolia ma w ogóle proteiny jedwabiu? Chyba nie, aczkolwiek nie pamiętam, musiałabym sprawdzić, ale wydaje mi się, że nie. Wiecie co, generalnie jeżeli chodzi o skład, to na stronie Loczek możecie sobie wpisać dany składnik, na przykład tutaj mamy Silk Amino Acids i Wam wyskoczą wszystkie produkty, które właśnie mają ten składnik. Jednak powiedzmy z tych rzeczy, które testowałam, no to mogę polecić na przykład taki balsam do włosów z Ekolabu, on jest z magnolią, więc w sumie nie wiem, może tej osobie się pomyliło i po prostu chodziło o Ecolab Magnolia, a nie o Anwen Magnolia. I ze stylizatorów to jest na przykład żel Curls, taki niebieski, jest na przykład Money Choice Biotin. Wiem, że na przykład też Cantu Activator, o tutaj jest nawet, Ma proteiny jedwabiu, aczkolwiek one są tak niewyczuwalne dla nikogo, że no tutaj raczej jest ich niewiele, więc niby są, ale jednak ich nie ma, o, w taki sposób. Więc to chyba tyle z takich rzeczy, które testowałam z jedwabiem, a przynajmniej z tych, które pamiętam. Czy zawsze nosisz fale, czy czasami zostawiasz je bez stylizacji? No, czasami zostawiam je bez stylizacji, po prostu mi się nie chce. Na przykład no, w pracy muszę mieć związane gumką włosy i nie opłaca mi się po prostu ich stylizować wtedy, więc sobie odpuszczam. Czasami nawet jak mam dzień wolny od pracy, to po prostu mam lenia i sobie ich nie stylizuję i wcale się z tym źle nie czuję. Następne pytanie. Czy da się dociążyć delikatne fale, żeby były proste? Nie wychodzi mi zabawa w fale. Oczywiście, że można. Jeżeli masz falowane włosy, to nie znaczy, że musisz je tak właśnie stylizować. Możesz je wyciągać szczotką podczas suszenia na prosto. Dodatkowo dociążać je jakimiś takimi maskami, takimi cięższymi, z takimi olejami naprawdę dociążającymi, silikonami i myślę, że czymś po prostu, jeżeli znasz swoje włosy, to jeżeli wiesz, że coś Cię dociąża, wygładza, to właśnie takie rzeczy powinieneś stosować, plus właśnie to wyciąganie na szczotkę. Znasz produkt na uniesienie włosów od nasady? Typowo jakiegoś takiego produktu nie znam, raczej takie metody typu masaż skóry głowy, peelingi, takie no podstawy myślę. A jeżeli miałabym serio już jakiś produkt wymyślić, to byłaby to po prostu jakaś mąka ziemniaczana albo kukurydziana, w sensie skrobia. Słyszałam też o suchych szamponach, aczkolwiek one raczej nie szczycą się jakimś najlepszym składem, więc myślę, że jednak szłabym w naturę i w tę skrobię. Najlepsze cięcie dla kręconych włosów. Myślę, że nie ma na to pytanie jednoznacznej odpowiedzi, bo dla niektórych włosów no, lepiej się one ułożą po cieniowaniu, niektóre lepiej w ścięcie w literę U, niektóre w V, a są też takie wyjątki, co prawda, które po prostu cięte prosto się pięknie kręcą, więc no niestety nie ma reguły. Myślę, że najważniejsze to jest znaleźć fryzjera, który się zna na takich włosach, który doradzi. A jeżeli nie macie takiego w okolicy, to zaczęłabym po prostu taką przygodę ze ścinaniem jakimś podkręcone bądź falowane włosy od ścięcia w literę U. I jeżeli Wam się to sprawdzi, to może wtedy lekko pocieniować. Jeżeli to się sprawdzi, to następnym razem może jeszcze trochę bardziej pocieniować, tak po prostu stopniowo, żeby sobie sprawdzić, co Wam służy i ewentualnie łatwo wrócić do stanu poprzedniego. Czy wczesywanie stylizatora może obniżyć skręt? Myślę, że może. Jeżeli będziemy jakiś żel bądź krem wczesywać szczotką, na przykład na mokre włosy, następnie będziemy suszyć na tę szczotkę te włosy, tak żeby je wygładzić, to ten żel utrwali ten prosty wygląd tych włosów. Więc myślę, że to jest no, fajna wskazówka, coś fajnego do testowania. Jeżeli ktoś by chciał swoje fale bądź może loki bardziej wygładzić, przyprostować, myślę, że jak najbardziej taki stylizator żel wczesany w takie włosy na prosto może je wygładzić, może je bardziej jakby skłonić do tego, żeby były proste. Twoja ulubiona metoda stylizacji i najlepsze stylizatory.
No, metodę stylizacji najbardziej lubię taką, jak mam w tym filmiku. Tam też polecam trzy moje w sumie ulubione stylizatory, do których dodałabym Camille Rose Curl Maker i żele Ouidad. Co zrobić, jeżeli niektóre pasma są spuszone, a niektóre to strączki? Czyli rozumiem, że na przykład stosujesz jedną maskę i jedne pukle włosów są obciążone, a drugie są spuszone i mają za mało. Myślę, że po prostu bym się wtedy zastanowiła, jak pielęgnuję te włosy, czy na przykład jakiegoś momentu bardziej nie obcieram, na przykład od gumki i ten moment na przykład właśnie się bardziej puszy, a gdzieś tam może od spodu mam bardziej niskoporowate i wtedy już one są bardziej zadbane i w ogóle się nie puszą. Żeby wyjść z takiego stanu, bardziej właśnie zadbałabym o te włosy, które są gdzieś tam najbardziej narażone na jakieś obtarcia, żeby wyrównać porowatość. I nie wiem, być może te pasma takie, które się bardziej puszą, na przykład olejowałabym je, podczas gdy tym niskoporowatym, nie puszącym się bym odpuszczała olejowanie. I dodatkowo bym jakoś tam na przykład trochę protein dała, ale to tylko taki mój plan. Zależy też, jakie gęste czy grube masz włosy. Na moich włosach dałoby radę to zrobić. Załóżmy, tutaj miałabym puszące się, tu bym miała gładkie, strączkujące, no to nie byłoby mi trudno jakoś rozdzielić powiedzmy dwie różne pielęgnacje, ale jeżeli byś miała te pasma naprawdę cienkie i tak dalej, to może byłoby to kłopotliwe. No aczkolwiek mówię, ja bym tak robiła. Wiem, że też niektórzy ludzie tak robią w stosunku do twarzy, na przykład mają strefę T taką przetłuszczoną, a tutaj mają suche i nakładają w te dwa różne obszary różne maski, na przykład to podpatrzyłam u Curly Madeleine, więc może z włosami właśnie by się sprawdziło coś podobnego. No plus właśnie doprowadzenie do równomiernej porowatości, wykluczenie rzeczy, które sprawiają, że te niektóre pasma mają wyższą porowatość. Jak określić grubość i gęstość włosów? Myślę, że tak profesjonalnie można to zrobić tylko u trychologa, no bo nie mamy takich jakby mierników takich rzeczy. Wtedy taki trycholog może wziąć włosa, wyrwać, tak, czy tam po prostu wziąć taki, który już wypadł i go zmierzyć pod dużym powiększeniem, przyrównać do jakiejś tam przeciętnej grubości. Jeżeli chodzi o gęstość, no to tak samo pod kamerką myślę, że można obliczyć na przykład ilość włosów na 1 cm kwadratowy z kilku miejsc, wyciągnąć średnią i porównać do jakiejś średniej krajowej. Myślę, że sami nie jesteśmy tego do końca w stanie zrobić, aczkolwiek ja powiedzmy określam to, że ja mam średnio grube i średnio gęste włosy po prostu po mojej obserwacji, dlatego że widziałam włosy, które są, oczywiście mówimy tu o pojedynczym włosie, włosy, które są grubsze od moich, widziałam też cieńsze. I tak samo jeżeli chodzi o gęstość, widziałam ludzi, którzy nie mają widocznego przedziałka, podczas gdy ja mam widoczny przedziałek, ale widziałam też ludzi, którzy mają bardziej widoczny przedziałek, więc to po prostu wynika z moich obserwacji.
Profesjonalnie zrobi to tylko właśnie profesjonalista. Takim pomocniczym testem, który mierzy powiedzmy razem i grubość, i gęstość, będzie po prostu zmierzenie włosów w kucyku, najlepiej po umyciu rypaczem i nie nałożeniu po nim żadnej odżywki. Bo na przykład ja mam tak, że jak mierzę włosy tak po umyciu samym rypaczem, to mam w obwodzie 9 cm, a jeżeli już mam odżywkę, na przykład z keratyną, z proteinami, to potrafi mi wzrosnąć objętość nawet o centymetr, więc jakby to jest ważne. Dodatkowo zwróćcie też uwagę, że skręt potrafi jakby dodać nam tych objętości w kucyku. Fale jeszcze nie mają z tym problemu, ale kręcone włosy no musiałyby chyba wyprostować bardzo porządnie włosy i dopiero wtedy mierzyć tę objętość. No to jest taki temat rzeka trochę, no tak samo jak Wam no, wspomniałam o tym przedziałku, tak? Że okej, u mnie go troszkę widać, bo mam właśnie przeciętną gęstość włosów, ale na przykład załóżmy, żebym miała afro, bądź po prostu wysoki skręt i one by mi się zaczynały kręcić tuż przy głowie, no to tego przedziałka by już nie było widać, mimo że wciąż miałabym taką samą gęstość, więc no tylko chyba profesjonalista jest w stanie to zmierzyć. Jak zlikwidować przedziałek z tyłu głowy po stylizacji? Rozumiem, o co chodzi. Czasami podczas stylizacji tutaj przychodzi taka linia po środku. Myślę, że ja ją wyeliminowałam po prostu przez to, że jak suszę dyfuzorem, o tutaj się posłużę, to przewracam głowę w różne strony, włosy tak samo, lewa, prawa, góra, dół, dzięki czemu ten przedziałek ten z tyłu jakby zanika. Nawet jeżeli gdzieś tam zostanie, to potem jak powiedzmy pół godziny gdzieś tam chodzę z tymi rozprostowanymi włosami, to one samoistnie już wracają na swoje miejsca. Niektórym w tej kwestii pomaga też stylizacja głową jakby tak pionowo, nie głową w dół. I wtedy tak wygniatają swoje włosy i na przykład już nie mają problemów z tym przedziałkiem z tyłu głowy, tak jak właśnie te osoby, które stylizują głową w dół, więc może też warto w tym temacie trochę poeksperymentować. Jak nosisz włosy na co dzień? Wiecie co, no na co dzień moje włosy głównie noszę związane, tutaj z tyłu w takim koku. Nie mogę często robić koka na górze, bo potem mnie boli skóra głowy, aczkolwiek czasami szaleję, bo bardzo mi się podoba taka fryzura. No, ale właśnie taka jest odpowiedź. Lubię chodzić w rozpuszczonych włosach, ale tak naprawdę w domu, kiedy, nie wiem, sprzątam, gotuję czy jem, no to jest w ogóle niepraktyczne. Jak zacząć dbać o falowane włosy? No w tym temacie już mam filmik, więc no po prostu zapraszam, klikaj. Teraz przejdę do pytań osobistych. Czym zajmujesz się na Islandii? Pracuję jako kelnerka. No niestety innej pracy tutaj się nie dostanie. Może nie tyle, że nie dostanie, co jest to ciężkie, jeżeli nie jesteś Islandczykiem. Islandia ma bardzo rozwiniętą branżę turystyczną, dlatego jeżeli jesteś imigrantem, to najprawdopodobniej po prostu będziesz pracowała, pracował jako sprzątacz, jako właśnie kelner, kucharz, przewodnik turystyczny, recepcjonista. Oczywiście jest szansa też na inne jakby zawody, Jednak dobrze wtedy umieć już język islandzki. Dlaczego wyemigrowałaś na Islandię? Co Cię do tego skłoniło? No, skończyłam studia, nie miałam z sobą co zrobić. Mój kumpel już tutaj mieszkał i stwierdził, a chodź, tutaj się wychillujesz, zarobisz sobie, przyjedź. No i przyjechałam. Miałam przyjechać na rok, siedzę już prawie 3 lata i cały czas chcę stąd wyjechać, bo no dla mnie nie ma tutaj jakby perspektyw, nie mogę znaleźć tutaj pracy w swoim zawodzie, ale no nie wiem, zobaczymy, co będzie, co los przyniesie. Jakiej muzyki słuchasz? Słucham chyba każdej muzyki. Jeżeli miałabym powiedzieć jakiś gatunek, który najbardziej lubię, to byłby to rock. No jednak słucham naprawdę wszystkiego. Lubię chodzić na imprezy, psytrance, po prostu jakby nie ograniczam się w tym, aczkolwiek moim ulubionym utworem zawsze będzie utwór zaśpiewany przez Edytę Górniak na Eurowizji, To nie ja byłam Ewą. Co ze spotkaniem na Islandii? Tak wiem, miało być spotkanie, aczkolwiek no, jest teraz ten koronawirus. Mam nadzieję, że za miesiąc może uda się już je zorganizować. Będzie fajnie się spotkać, jest ładna pogoda, więc no trzymajcie kciuki, biorę się za organizację. Czytałam Twój wpis o depresji, bo sama przez nią przechodziłam. Jak się aktualnie czujesz? No czuję się okej, aczkolwiek nie czuję się wciąż jakby w pełni zdrowa, jednak chodzę na terapię i po prostu jest lepiej i lepiej. Czy skończyłaś studia? Z czym jest związana Twoja praca? No z czym jest związana moja praca, to już Wam odpowiedziałam. Czy skończyłaś studia? Tak, skończyłam studia. Jestem biolożką, biotechnolożką. Zaczęłam także studia filozoficzne, ale niestety wyjechałam na Islandię i ich nie skończyłam. Dodatkowo zrobiłam także taki dwuletni kurs, taką szkołę jakby policealną, jako organizatorka produkcji filmowej i telewizyjnej. To w sumie chyba tyle, jeżeli chodzi o moje wykształcenie. O, i moje ulubione pytanie zostawiłam na koniec. Skąd się biorą takie fajne i mądre ludzie jak ty? No cóż Wam mogę powiedzieć, najlepsze pyry pochodzą z Poznania. Czy pokażę swoje kotełki? Tak, pokażę, proszę bardzo. Pipi i Puszu, koty w Islandii oraz Mimi i Muszu, koty z Polski. Dobra, to już po gradobiciu pytań. A teraz przejdźmy do konkursu. Jak już wspomniałam na początku filmiku, właśnie mój blog ma 2 lata, więc do wygrania jest łącznie aż 12 zestawów nagród, z czego 10 możecie wygrać tutaj, a dwie pozostałe na Instagramie i na Facebooku, więc zapraszam Was również tam. Naprawdę fajne zestawy są do zgarnięcia. Jeżeli chodzi o konkurs, który jest prowadzony teraz właśnie na YouTubie, to wystarczy, że w komentarzu pod tym filmikiem odpowiecie na pytanie, co byście poradzili waszej przyjaciółce, przyjacielowi na początku kręconej bądź falowanej drogi. Pierwsze miejsce wygra taki oto świetny zestaw, moja kochana suszareczka Fox Bee.
Naprawdę bardzo szybko suszy, pasuje na nią wiele dyfuzorów uniwersalnych, w tym także dyfuzor Gamma. Drugich miejsc będzie aż 6 i do wygrania będą zarówno kosmetyki od Anwen, jak i kosmetyki od Hairytale Cosmetics. Od Anwen tutaj macie takie o zestawy. Dodatkowo do każdego będzie dorzucona nowość, czego Wam już po prostu zazdroszczę. Będzie to emolientowa akacja do włosów niskoporowatych. Ja nie wiem, kiedy będę miała możliwość jej przetestowania, kiedy będę w Polsce, kiedy loty po prostu będą znowu możliwe, ale dzięki konkursowi macie szansę wygrać i przetestować. Dajcie koniecznie znać, jeżeli Wam się uda. Tutaj od Hairytale Cosmetics mamy zestaw cudownych 4 myjadeł na łagodnych detergentach i po prostu są one do zadań specjalnych. Halatują, więc idealnie, jeżeli macie twardą wodę. Są też delikatne kołosze, więc jeżeli macie problemy ze skórą głowy, to jak najbardziej polecam. 3 trzecie miejsca wygrają po gumce od sklepu Almania. Genialna dziewczyna, szyje produkty, turbany, opaski, między innymi taką, którą miałam na dzisiejszym filmiku, z bardzo dobrej jakości jedwabiu. Ja jeszcze tutaj chciałam podziękować wszystkim sponsorom. Bardzo Wam dziękuję za rozdanie. Dziękuję Anwen, Hairytale Cosmetics, sklepowi Loczek i Almanii. A Was zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Zajrzyjcie także do tych prowadzonych na Instagramie i na Facebooku, bo możecie wygrać takie fajne zestawy. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Pa, pa!